Jeśli masz przyjaciela, który zmaga się z kobietami i chcesz mu doradzić, który odcinek z tej serii o przyciąganiu kobiet ma na początek zobaczyć, to chcę, żebyś wysłał mu właśnie ten film. W tym wideo wyjaśnię Ci fundamenty tego, jak działa atrakcyjność oraz rozłożę na czynniki pierwsze kluczową koncepcję, wokół której wszystko się kręci. Odpowiedź na pytanie, jak przyciągać kobiety, nie starając się. Pozwól, że zacznę od wyjaśnienia koncepcji, którą lubię nazywać zasadą niewidzialnego magnesu. Większość facetów myśli, że atrakcyjność wynika z mocniejszego zabiegania, mówienia odpowiednich tekstów czy udowadniania, że się mylą. Prawda jest taka. Im bardziej się starasz, tym słabiej wyglądasz. W momencie, gdy naciskasz, już przegrywasz. Oto sekret. Najsilniejszy magnes jest niewidzialny. Pomyśl o tym. Słońce nie błaga planet, by krążyły wokół niego. Ono po prostu świeci, a wszystko jest przyciągane. Tak samo jest z mężczyznami o wysokiej wartości. Oni nie muszą się starać. Ich sama obecność wykonuje pracę. Kobiety stają się ciekawe. Dlaczego on nie jest jak inni? Dlaczego nie goni? I ta ciekawość zamienia się w pociąg. Zasada niewidzialnego magnesu jest prosta. Im mniej wkładasz wysiłku, tym więcej wysiłku wkłada ona. Kiedy nie uginasz się, ona czuje potrzebę, by sięgnąć. Kiedy nie dajesz zbyt wiele, ona czuje lukę. Ta luka staje się jej obsesją. Dlaczego to działa? Ponieważ kobiety są otoczone przez mężczyzn, którzy emitują potrzebę. Mężczyzn, którzy piszą zbyt szybko, śmieją się zbyt głośno, wpatrują się zbyt długo. Przeciętny facet rozdaje uwagę jak darmowe cukierki, a czego nie cenimy? Darmowych cukierków. Ale kiedy uwaga jest rzadka, kiedy czuje się ją zdobytą, a nie podaną na tacy, staje się złotem. Wtedy zaczyna myśleć o tobie w nocy. Wtedy odtwarza w głowie każdą małą rzecz, którą powiedziałeś, ponieważ nie dałeś jej pewności, do której jest przyzwyczajona. Zasada niewidzialnego magnesu polega nie na robieniu więcej, ale na robieniu mniej, by to znaczyło więcej. Twój spokój jest lepszy niż komplementy innego faceta. Twoje zdystansowanie jest silniejsze niż obsesja innego faceta. I oto klucz. Gdy poczuje się przyciągnięta twoim niewidzialnym magnesem, nie potrafi wyjaśnić dlaczego. Po prostu to czuje. A kiedy kobieta nie potrafi wyjaśnić swoich uczuć, podąża za nimi jeszcze mocniej. Dlatego mężczyźni, którzy się nie starają, często wygrywają z tymi, którzy udowadniają swoją wartość. Prawdziwa siła nigdy nie jest głośna. Prawdziwa siła nie goni. Ona przyciąga. Zanim wyjaśnię ci, jak to zastosować w praktyce, rozłóżmy na czynniki pierwsze drugą koncepcję. Atrakcję dystansu poznawczego. Ludzki mózg nienawidzi sprzeczności. Nie znosi utrzymywania dwóch sprzecznych prawd jednocześnie.
To napięcie nas zżera, dopóki go nie rozwiążemy. I to napięcie, mój przyjacielu, to czysta energia emocjonalna. W tym miejscu robi się interesująco. Kobiety uzależniają się, gdy celowo tworzysz subtelne sprzeczności w tym, jak cię postrzegają. Nie mówię o dużych, oczywistych, które sprawiają, że wyglądasz na niestabilnego. Mówię o małych rysach w obrazie, które sprawiają, że się zastanawia. W jednej chwili dajesz jej aprobatę. Uśmiechasz się, słuchasz uważnie, nachylasz się. W momencie, gdy czuje się bezpieczna, rzucasz małe wyzwanie. Fajnie się z tobą rozmawia, ale nie wiem, czy nadążyłabyś za mną przez cały weekend. Bum. Aprobata plus wątpliwość. Jej mózg nie może już wrzucić cię do żadnej szuflady. Albo weźmy obecność kontra zdystansowanie. Jesteś w pełni zaangażowany, gdy mówi, kontakt wzrokowy. Dajesz jej to rzadkie uczucie bycia widzianą. Następnie, w środku rozmowy odchylasz się, rozglądasz się po pokoju, prawie jakby cię na chwilę straciła. To drobne wycofanie ją niepokoi. Czuje się jednocześnie chciana i zignorowana. To starcie, to jest dystans. I tu jest haczyk. Nierozwiązane napięcie utrzymuje ją w pułapce. Jej umysł ciągle się kręci. Czy on mnie lubi, czy nie? Czy wygrywam, czy przegrywam? Czy jestem dla niego wystarczająco dobra? Za każdym razem, gdy próbuje odpowiedzieć, znajduje kolejną sprzeczność. I zamiast odejść, inwestuje więcej energii, próbując cię rozgryźć. Dlatego sprzeczności są silniejsze niż komplementy. Komplement zamyka pętlę, mówi: to o tobie myślę. Koniec. Ale sprzeczność pozostawia pętlę otwartą. A mózg nienawidzi otwartych pętli, krąży w kółko, aż znajdzie rozwiązanie, co w tym przypadku oznacza, że ona dalej za tobą goni. Atrakcyjność dystansu poznawczego polega na celowym mieszaniu sygnałów. Daj ciepło, potem chłód. Pochwal, potem rzuć wyzwanie. Zaangażuj, potem wycofaj się. Każdy kontrast sadzi pytanie, na które nie może odpowiedzieć. I im dłużej nie może odpowiedzieć, tym głębiej wpada w twoją ramę. Skoro już dobrze rozumiesz te dwie zasady, pokażę ci, jak to zrobić w praktyce. Innymi słowy, jak przyciągać kobiety, nie starając się. Większość facetów próbuje zaimponować, mówiąc wprost, co ma zrobić. Napisz później, powinniśmy się spotkać. Polubisz mnie. W momencie, gdy to jest oczywiste, urok pryska. Kobiety opierają się bezpośrednim rozkazom. Widzą je na kilometr. Po tym filmie nie chcę, żebyś tak robił. Chcę, żebyś przemycał komendy w zwykłej rozmowie, tak by przeszły prosto przez jej filtr świadomości i wylądowały w jej podświadomości. Tam właśnie podejmowane są decyzje. Oto jak to działa. Zamiast mówić, powinnaś chcieć mnie znowu zobaczyć, formułujesz to tak. Zabawne, ale energia taka jak ta zazwyczaj sprawia, że ludzie wyobrażają sobie, że spotkają się znowu, zanim noc dobiegnie końca. Widzisz? Nie powiedziałeś jej, co ma zrobić. Opisałeś ogólną prawdę. Jej mózg stosuje to do niej samej, nie zdając sobie sprawy.
To jest komenda osadzona. Inny przykład. Zamiast napisz do mnie później, mówisz: większość ludzi po tak fajnej rozmowie po prostu nie może się powstrzymać od chęci napisania później. Zauważ schemat. Kadrujesz to jako coś, co robi większość ludzi lub każdy. Opisujesz to jako naturalny rezultat, a nie prośbę. I ukrywasz czynność, którą chcesz. Pisanie, spotkanie w środku zdania, by się prześlizgnęła. Praktyczne przykłady, których możesz użyć natychmiast. Pierwszy. To zabawne, gdy ludzie czują się tak swobodnie, zazwyczaj nie mogą przestać o tym myśleć później. Drugi przykład. Najdziwniejsze w dobrym klimacie jest to, jak sprawia, że wyobrażasz sobie, jak to będzie następnym razem. Trzeci przykład. Kiedy się tak śmiejesz, ludzie naturalnie chcą to usłyszeć znowu. Każde z tych zdań niesie ukrytą komendę. Myśl o mnie, zobacz się ze mną znowu, pożądaj więcej. Ale ponieważ jest to zakopane w swobodnej rozmowie, ona się nie opiera. To wydaje się jej własną myślą. Na tym polega piękno komend osadzonych. Pozwalają ci zasiać wyzwalacze atrakcyjności, nie starając się. Żadnego gonienia, żadnego udowadniania. Po prostu swobodna rozmowa, która programuje jej mózg, by łączył cię z ciekawością, komfortem i chęcią na więcej. Nigdy nie mówisz jej, dlaczego cię lubi. Sprawiasz, że ona mówi to sobie sama. Ludzie nie zakochują się w twoich powodach, zakochują się we własnych. W momencie, gdy wyjaśni swoje zachowanie na twoją korzyść, gra jest skończona. Mózg broni tego, co wypowiedział głośno. Wyobraź sobie. Jej przyjaciele wychodzą, ona się ociąga. Nie rzucasz się na nią. Patrzysz na drzwi, potem na nią i uśmiechasz się. Zabawne, że wciąż tu jesteś. Jestem ciekaw, co sprawiło, że zdecydowałaś się zostać? Teraz jej umysł gorączkowo próbuje odpowiedzieć. Nie wiem, po prostu lubię z tobą rozmawiać. To zdanie to zamykająca się pułapka. Nie zgodziła się z tobą, zgodziła się z samą sobą. A ludzie chronią swoje własne wnioski jak terytorium. Małe wybory są twoim paliwem. Stale oferujesz jej czyste wyjście, więc każdy jej ruch staje się oczywiście jej decyzją. Możesz do nich dołączyć, jeśli chcesz. Idę po wodę. Jeśli zostanie, etykietujesz wybór delikatnie. Patrz, wybrałaś, żeby zostać. Żadnej presji, tylko lustro. Ona dostarcza powód. Chciałam. Teraz jej narracja brzmi: zostałam, bo chciałam. To jest pożądanie przywiązane do tożsamości. Silniejsze niż jakikolwiek komplement. Zauważasz atrakcyjność, zauważając, co ona już robi i nadajesz temu znaczenie. Nachyla się. Zazwyczaj się tak nie nachylasz, chyba że jesteś ciekawa. Pisze pierwsza. Musiało ci tego brakować. Śmieje się zbyt długo. Ten śmiech mówi, że bawisz się lepiej niż planowałaś. Każda twoja linia to delikatne kadrowanie. Ona wypełnia pustkę powodem dlaczego, a każde dlaczego staje się cegiełką w jej własnej narracji. Dlaczego to działa?
Zaangażowanie i spójność. Gdy już raz podamy powód, dopasowujemy nasze działania, by go utrzymać. Nienawidzimy sobie zaprzeczać. Jeśli powie, podoba mi się, jaki jesteś spokojny, będzie szukać dowodów, że jesteś spokojny. Jeśli powie, czuję się przy tobie bezpiecznie, jej mózg zredaguje rzeczywistość, by chronić to stwierdzenie. Liczy się czas. Nie prosisz o deklarację. Łapiesz mikrozobowiązania, gdy się dzieją. Pytanie osobiste. Ciekawe. Ludzie zadają mi to tylko wtedy, gdy są zaangażowani. Ostrożnie, tak ludzie niechcący się we mnie zakochują. Dostarczone lekko, żartobliwie, a potem idziesz dalej. Żadnego sprzedawania, żadnego nacisku. Pozwól jej umysłowi gonić to echo. Unikaj mówienia jej, co czuje. Zaproś ją, by to nazwała. Bezpośrednie. Pociągasz mnie, wywołuje opór. Przekadrowane. Coś sprawiło, że się przy mnie rozluźniłaś szybciej niż zwykle. Co to twoim zdaniem jest? To omija obronę, bo zakłada jej autonomię. Ona wybiera etykietę, więc w nią wierzy. Pułapka jest prosta. Stwórz wybór, podświetl wybór, spraw, by go wyjaśniła. Ty pozostajesz z boku. Atrakcyjność rośnie, gdy ona ciągle wraca i musi uzasadnić dlaczego. Każde uzasadnienie przykleja ją do ciebie mocniej. Jedna zasada. Nigdy nie naciskaj. Presja kradnie jej historię. Wolność ją pisze. Kiedy czuje się wolna, a mimo to cię wybiera, musi to wyjaśnić. A jej wyjaśnienie staje się uczuciem, którego nie może się pozbyć. Wiem, że od początku filmu dużo mówiłem i mogłeś nie wszystko zrozumieć. Zatem podsumujmy wszystko i wyjaśnijmy to w mniej niż dwie minuty. Chodź spokojnie. Żadnego popisywania się. Żadnego gonienia uwagi. Utrzymaj kontakt wzrokowy na sekundę, potem puść. Ona jest już ciekawa. Kiedy mówi, bądź obecny. Słuchaj. Następnie rzuć żartobliwą zaczepkę. Fajnie się rozmawia, ale nie wiem, czy przeżyłabyś ze mną weekend. Bum. Miło plus wyzwanie. Jej mózg nie może cię zaszufladkować, to jest atrakcyjne. Nie sprzedawaj planów, zaszczepiaj pomysł. Energia taka jak ta zazwyczaj sprawia, że ludzie wyobrażają sobie, że spotkają się znowu. Nie kazałeś jej nic robić. Jej umysł to robi. Utrzymaj jej wolność. Jeśli chcesz dołączyć do znajomych, idź. Ja idę po wodę. Jeśli zostanie, patrz, wybrałaś, żeby zostać. Żadnej presji. Kiedy wyjaśnia, dlaczego została, to staje się jej decyzją. Odejdź, zanim rozmowa się przeciągnie. Muszę już iść. Odbierzemy to później. Żadnego błagania, żadnego długiego pożegnania. Pozwalasz napięciu oddychać.
To utrzymuje ją w myśleniu o tobie. Pisz jak zajęty mężczyzna. Krótko, na temat, w twoim czasie. Ciepło. Potem przestrzeń. Zaczyna się nachylać, sugeruje terminy, role się naturalnie odwracają. Jej ego się angażuje. Ona daje sobie powody. Podoba mi się jego spokój, czuję się przy nim dobrze. Chcę zobaczyć, co z tego wyniknie. Każdy powód zacieśnia pętlę. Pozostań w swojej ramie. Nie wyjaśniaj za dużo, żadnych wielkich obietnic. Spokojna postawa, skupiona uwaga, proste granice. Tajemnica równa się powściągliwości. Dziel się małą częścią. Zostawiaj krawędzie puste. Tak to działa. Twój spokój równa się ciekawość. Twoja zaczepka równa się napięcie. Twoje teksty równa się prześlizgują się pod radar. Jej wybory, jej historia. Twój czas, rzadkość, a nie potrzeba. Pogoń się odwraca, jej duma się angażuje, twoja cicha siła utrzymuje i nigdy tego nie wymuszasz. Tworzysz przestrzeń, ona wybiera ją dwa razy i to uzasadnia. Ta więź trzyma, bo pochodzi z jej strony. To jest męski kod. Zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Daj kciuka w górę, aby jak najwięcej facetów mogło to usłyszeć. Trzymaj się ciepło. Do zobaczenia w następnym filmie.